Siemanko!
Siema internety, witajcie tutaj. To Sławek Vlogi, AgroMaxxx.
AgroMaxxx YouTube. Dzisiaj mamy 22 marca, około godziny 10. Akurat przed moją pracą, tak mamy mały transport.
Tak, jak widzicie, jednak wieziemy tę nieszczęsną pszenicę na skup, nie mamy wyboru. Musimy sprzedać. Z kilku powodów oczywiście, no. Wiadomo, że wiosna, trzeba po prostu pieniędzy. Druga sprawa, leży, leży, ta pszenica, cena spada na dół. A jeśli jest szansa sprzedać już jakieś okienko na skupie, no to po prostu jedziemy i sprzedajemy. No bo cóż, towar leży, maszyny, większość maszyn stoi na podwórku, nie pod dachem, a chcemy po prostu troszeczkę tego się pozbyć. No i zobaczymy, jak to będzie, jaka będzie dzisiaj cena. Dokładnie powiemy wam, jak będziemy wracać, tak?
Dokładnie.
Oczywiście u nas wszystko mówimy ceny brutto, bo my nie jesteśmy na wacie, jesteśmy ryczałtami. Może z jednej strony to i lepiej, przynajmniej tak mi się zdaje, no nie? Że lepiej być na ryczałcie niż na wacie. Zależy jak, co komu pasuje, no oczywiście jak ktoś bierze maszyny, to jest na wacie, no ale wtedy ma tę tańszą pszenicę o ten VAT. Także coś za coś.
No, ruszamy ogólnie z pierwszą przyczepką, jak chodzi o...
No i w tym miesiącu.
No.
W lutym nie sprzedaliśmy nic, w styczniu sprzedawaliśmy, ale potem nas znowu zasypał śnieg, nie było jak zjechać, ona z podwórka, mamy po prostu z góry. W lutym zrobiło się już jak się zrobiło z tym wszystkim, po prostu jak ogłosił minister, że będzie dopłata, no, jak ogłosił minister, że będzie dopłata, wszyscy ruszyli, zrobiły się kolejki, zapchane skupy.
Ale wody, nie? Masakra.
No i potem powstał, wiecie jaki problem, że skupy niechętnie skupowały, albo skupowały tylko najlepszy towar. Ale same nie miały co z tym zrobić, więc po prostu był problem.
Dziś patrząc na to wszystko, no to lepiej się już pozbyć, nie trzymać też tego za długo. Pamiętajcie, że zbliżają się znowu kolejne żniwa i też po prostu będzie trzeba mieć gdzieś jakieś miejsce, a póki jest możliwość, no to trzeba się też jakoś tego pozbyć, nie?
Tak, czytałem komentarze, że kto tam nie sprzedał we żniwa, po żniwach dobra cena była, to rolnicy są pazerni, że po prostu chcieli jeszcze więcej się nachapać. Tutaj no
Wiadomo, każdy chce za swoje produkty jak najwięcej, no nie? No nie ukrywajmy tego, no.
tak, a z drugiej strony takiego zawirowania jak na rynku, no co po prostu potrzebne są produkty do wytworzenia tego zboża, czyli na rynku, w którym istnieją rolnicy, po prostu takiego zawirowania to nie było jak tamten rok. Nawóz szedł o 300-400% do góry, każdy próbował przeoszczędzić tego nawozu, żeby po prostu koszty jakieś jakoś to wyjść na tym. I chciał też to odbić te drogie nawozy.
Więc tu się nie ma co dziwić, drogie nawozy, drogie paliwo, wszystko drogie, a no, jak gospodarstwo nie będzie zarabiać, to przestanie funkcjonować. Więc tu się dziwię po prostu tym ludziom, którzy tak mówią, że pazerni, pazerni są. Pamiętajcie, rolników z roku na rok jest coraz mniej, a młodzi niechętnie zostają lub nie chcą już wcale zostawać na tej wsi, bo widzą, że nie ma sensu.
Tak, tylko że jeszcze druga rzecz jest taka, osoba idąca do pracy na 8 godzin myśli tylko i marzy tylko o tym, żeby starać się zostać jak najdłużej, pociągnąć nadgodziny, dostać jakąś jak największą premię i ogólnie dostać jakąkolwiek premię, skoczyć na wyższe stanowisko. Każdy tylko patrzy o to, żeby dostać jak najwięcej na godzinę, prawda?
No tak samo, no.
Dlaczego ludzie też taką robią rotację w robocie, że tam mi nie pasuje, idę do następnej, bo mało płacą, bo to, bo tamto. No każdy chce jak najwięcej zarobić, no nie tak?
Tak, tak samo no i w rolnictwie, no ale po prostu nienawidzę tej, nie lubię takiej tej nagonki, że wszystko co rolnik chce, żeby zarobić, żeby coś miał, żeby inwestował, rozwijał się i jeszcze jakoś to funkcjonowało, to tak te gospodarstwa w Polsce, to no dużo osób po prostu mówi, że my są pazerni. No teraz musimy przerwać.
No, przerwiemy, odezwiemy się znowu za niedługo.
Tak, bo tutaj jakiś elektrycy czy coś to jest, nie wiem co to o co chodzi.
Coś się działa.
No. No i wracajmy, ciąg dalszy, tam była montowana jakaś fotowoltaika. Także mamy, kurczę, górę jak nie wiem, jedziemy na jedynce szosowej i masz...
Gaz, gaz w opór. <laughs>
Nie no, bo to nie, jeszcze jest gazu, ale na dwójce już nie pojadę. Nie da rady niestety. Pamiętacie raz z jakiegoś vlogu jechaliśmy właśnie z Jęczmieniem, no nie?
No.
Pod tę górę też. Mieliśmy tam mało, ale zobaczymy. O kurde, jakoś może pójdzie teraz, to ta mniejsza górka. Myślę, że co, hamulce trzymają czy co, ale nie, kurczę. Zobaczymy, jak tej przyczepie w ogóle jest, bo tak liczę, że prawdopodobnie tak zawsze mieliśmy 4,5 tony, 4, to nie jest szubkiem, no to chyba tak najwięcej to było niecała piątka. Także takie sprawy. Jedziemy może trochę bardziej na środek, o. Także góra jest i to się ciągnie gdzieś z kilometr, półtora, kurczę, ta górka. Cały czas jest pod górę. Albo więcej, ze 2 kilometry, no nie?
No tutaj cały, cały czas ogólnie, bo jeszcze za tym domem jest pod górę.
No.
Tutaj mamy z 1,5 kilometra na pewno.
No jak widzicie, widoki są takie, my tam gdzieś mieszkamy, gdzieś tam jak te lasy, co nie wiem, czy widać nawet na kamerze.
Tak.
Kurde, chyba też będzie, bo chmura idzie.
Za górami, za lasami mieszka Sławek z Agromaxami.
Tak.
<laughs>
Tak.
O kurde.
Gdzieś w tej Małopolsce.
Tak. Ceny w Małopolsce zboża cały czas w dół, ogólnie mówiąc.
No, to wiadomo.
Także tutaj no nie ma się czym chwalić. Nie, ciekawi nas tylko pytanie, jak ze skupami, no bo tutaj też nie mamy takiej informacji, czy te skupy tak naprawdę pozbyły się coś tego zboża, czy też trzymają w dalszym ciągu, no nie wiemy za bardzo, czy oni gdzieś to upychają, mają jakieś możliwości.
No ciężka sprawa jest ze wszystkim. Ja się troszeczkę im też nie dziwię, no. Skoro nas prowadzali ukraińskiego na zboża na paszę, no to nasze firmy do nas prowadzały, to nasi pośrednicy, czyli skupy zbóż, gdzie to wypchną?
No właśnie.
No nie mają gdzie tego wziąć i są zatowarzeni. Ale jakby to powiedzieć, mamy drugie dno tej całej sprawy, bo to nie tylko zboże. Już się dowiedzieliśmy, dlaczego cena mleka spaduje, ponieważ oczywiście nabiał leci pełną parą z Ukrainy, ponoć już słyszeliśmy to wczoraj, gdzieś w jakichś wiadomościach. Tu się więc nie ma co dziwić, co będzie dalej. Powiem tak, że cena mleka oczywiście, ja wiem, że jeszcze jest ponad 2 złote u nas, ale jeszcze wiele osób już pisze, że złote 60, złote 70.
Jeszcze.
No i to samo może spotkać i nas. A jeśli to nas spotka, to wiele gospodarstw po prostu będzie balansowało na krawędzi albo po prostu będzie to likwidować i szukać pracy. Tak jak mówiłem na poprzednich vlogach. No robi się po prostu bardzo nieciekawie. Ja nie wiem, nie rozumiem pewnych sytuacji. Może rozumiem, ale nie chcę tu wypowiadać się na ten temat, ale że poruszę ten temat. Dlaczego pomagamy Ukrainie? Akcje jakieś humanitarne, wolontariusze, pierdoły, nie wiadomo co jeszcze. Skoro oni do nas pchają wszystko. Nawet taka była akcja pieczemy chleb dla Ukrainy. Kiedyś tam, kiedyś. No przecież to jest chore. Mają pszenicę, mają wszystkie zboża, mają tyle towaru, jeszcze upychają do nas, a my mamy im za darmo pomagać, wysyłać za darmo żywność, jak oni nam sprzedają. Więc to jest jakie jest. Dla mnie to jest chore. Więc tak dalej, Unio Europejsko, że tak się wyrażę. Tak dalej.
Także będziemy tylko żyli z pomocy. Pomocy do zboża i to jeszcze w małym stopniu, bo jak sprzedamy pszenicę po 800 zł i 200 do opłaty, to macie zaledwie 1000, a gdzie jeszcze 400. No i to na tym to polega. Ci, co w ogóle nie sprzedadzą, bo na przykład tak jak Lubelszczyzna czy Podkarpacie nie da się sprzedać, no to już są, to nie dostaną żadnych dopłat. Zostaną po prostu z towarem w stodole czy tam gdzieś w binach.
No tak. Jeszcze tak krótko mówiąc, Ukraina potrzebuje pomocy, a niedługo będzie tak, że to my będziemy potrzebować pomocy.
Tak. Tak.
Bo to my będziemy w takiej sytuacji, że już naprawdę będzie dramat, nie?
Ludzie napłynęli, pracę pozajmowali, a gospodarstwa, no ja powiem krótko, powinni to brać i coś z tym zrobić, no ale jak jeśli nie robią, to nimi na to nic nie poradzimy.
Oj, na butelkę najedziesz?
No muszę.
Najechałeś, poszła. Nie. Ahoj piraci!
No dobra, wracamy z powrotem już. Przyczepa opróżniona. Akurat
Teraz na luzie można wracać, zapierniczać do domu.
tak, akurat zdążyliśmy, bo już widzę, że na szybie pojawiają się pojedyncze kropelki deszczu. Do domu mamy jeszcze ze 3 km, tak? 3 albo 4 gdzieś.
Więcej, więcej.
Może więcej nawet. No, kilka kilometrów jest. No bo te poprzeczkami to tego się tak nie liczy, no nie? Ale mniejsza o tym. Tam, gdzie my mieszkamy, już widać, że jest jak jest, no nie?
Tak, pewnie pada.
Zamglone, więc pewnie już pada. A akurat pojechaliśmy tą przyczepą, co nie mamy planteki, więc mamy jeszcze jedną przyczepę, tą niebieską, co planteka jest, ale na razie sobie jest, stoi sobie w stodole oczywiście, bo tam gdzieś małe, małe dziureczki się są, no bo to stara planteka, więc trzeba by po prostu zamówić już nową, na ten stelaż nową plantekę i będziemy można śmiało normalnie jechać nawet w deszcz na skup, a tak to człowiek troszeczkę ryzykuje, żeby po prostu, wiecie, nie nakapało do tej pszenicy i nie było potem problemów na skupie. No co do ceny, to nie wiem powiedzieć, no 900 brutto, tak? Nie jest to jakaś... O, siedzenie skrzypi, dlatego...
Tak, dlatego zawsze siadam na tej jednej stronie, to jak już się dociążam, to już nie skrzypi.
<laughs>
A to strasznie wkurza.
No, także no 900,
Cena nie jest cudem, ale jest, już powiedziane jest, że sprzedajemy, żeby tylko ktoś po prostu też już kupił i żeby się tego ogólnie wyzbyć.
ale no co zrobić?
Bo jak wiecie, te nasze maszyny stoją, wszystko stoi na dworze, to nas też denerwuje, bo kombajn też stoi na dworze, a tak nie powinno być. To musi mieć swoje miejsce zagarażowane być i koniec.
Tak, ale
Łaź się rozpędził.
Ale już wjedziemy i będzie z głowy. Także, no cóż, taki króciutki vlog, trochę z trasy, nie możemy nagrywać wszędzie wszystkiego, wiadomo, samochody, ludzie, tu gdzieś coś robi, robotnicy, żeby nie było problemów.
No. Tak, później gdzieś się kogoś nagra i oczywiście może być bajlando, nie?
Tak. No, tak, trochę się pokrapuje, właśnie widać.
No.
Także co, no, trzymajcie się, cześć i do następnego vlogu jakiegoś, tak?
Tak. Na razie, hej.
Hej.